Co robić, żeby haluksy nie rosły?
Mhm.
Nie da się tego odpowiedzieć w jednym zdaniu, ale postaram się w krótkich żołnierskich słowach streścić to. Co robić, żeby haluksy nie rosły? No, trzeba nosić właściwe obuwie i właściwie stąpać po ziemi stopami.
Co to znaczy?
Czyli no właściwie to nie tylko
<laughs> Mhm.
prawo stąpać, czyli tak samo jak kolana właściwie używać, to niekoniecznie znaczy, żeby klęczeć całe pół życia, <laughs> tylko właściwie je skręcać, ustawiać przy podnoszeniu, dźwiganiu.
Tak. Mhm. Mhm. <laughs>
A stopy stąpać właściwie, tak żeby stopa się właściwie układała z powierzchnią ziemi.
Mhm.
I żeby wszystkie stawy były ustawione według własnych kątów.
Mhm.
Właściwie pod własnymi kątami.
Mhm.
No, tak po trochę matematycznemu, żeby się nie wykoślawiały, nie wykręcały.
Mhm.